Egzamin ósmoklasisty, test diagnostyczny, matematyka, zadanie czternaste, marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Bok rombu ma długość siedemnaście centymetrów, a jedna z przekątnych ma długość trzydzieści centymetrów. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Pole tego rombu jest równe A, B, C, D. W zadaniu mamy obliczyć pole rombu o podanych tutaj wymiarach. Romb to taka figura, która ma wszystkie boki, a ma ich czterech, jednakowej długości. Jest to taki trochę przechylony kwadrat. Oczywiście w szczególnych przypadkach to też może być kwadrat. Bok ma długość siedemnaście, czyli A równa się siedemnaście. siedemnaście jest tutaj wszędzie dookoła. Jedna z jego przekątnych ma długość trzydzieści centymetrów. Wiemy, że romb ma dwie przekątne, jedną dłuższą, drugą krótszą. One się charakteryzują tym, że przecinają się w połowie i pod kątem prostym. Czyli jeśli ta przekątna miałaby długość trzydzieści centymetrów i trzydzieści centymetrów, gdy mm, podzielimy na dwa, to otrzymamy piętnaście. piętnaście będzie tutaj oraz piętnaście będzie tu. Jednostek nie piszę, żeby rysunek był bardziej przejrzysty. To teraz możemy się zastanowić, którego wzoru na obliczenie pola rombu użyjemy. Ponieważ w zadaniu jest jakaś informacja o przekątnych, to użyjemy wzoru z użyciem przekątnych, czyli E razy F przez dwa. Niektórzy zapisują jedna druga E razy F, to jest ten sam zapis. Jedną przekątną już mamy E i ona wynosi trzydzieści centymetrów. Nie wiemy, ile wynosi druga przekątna. Ją obliczymy. To tak, wracamy jeszcze raz do naszego rysunku. Tą przekątną chcemy obliczyć, a tak naprawdę, gdy obliczymy ten odcinek, to będziemy znać całość, bo oczywiście pomnożymy sobie razy dwa. Czyli tutaj oznaczymy sobie x i x i f to będą dwa x. Ponieważ w zadaniu mamy podany trójkąt prostokątny, yy, znamy długości dwóch boków, trzeciego nie znamy, zatem do tego trójkąta użyjemy twierdzenia Pitagorasa, czyli z twierdzenia Pitagorasa, które znamy pod takim zapisem. A do potęgi drugiej dodać B do potęgi drugiej równa się C do potęgi drugiej. A i B to przyprostokątne, czyli to jest A, to jest B, a C to przeciwprostokątna, czyli ten najdłuższy bok. Nie mylimy oznaczeń, to A to nie jest to A, to są tylko takie nasze oznaczenia do twierdzenia Pitagorasa.
No to obliczamy długość drugiej przyprostokątnej, więc tak, w miejsce A podstawiamy piętnaście do drugiej, w miejsce B wstawiamy sobie x, bo to chcemy obliczyć, i C to siedemnaście do potęgi drugiej. Jeśli nie pamiętamy, ile to jest piętnaście do potęgi drugiej, zawsze można pisemnie obliczyć. I obliczamy piętnaście razy piętnaście. pięć razy pięć to jest dwadzieścia pięć, dodać dwa. pięć razy jeden to jest pięć i dwa to jest siedem. jeden razy pięć to pięć, jeden razy jeden to jeden. Dodajemy piątkę, przepisujemy siedem dodać pięć, dwanaście dodać jeden, jeden dodać dwa, dwa, czyli dwieście dwadzieścia pięć dodać x do potęgi drugiej równa się. To i tak samo siedemnaście razy siedemnaście, jeśli nie pamiętamy, ile to jest, zawsze pisemnie można to działanie wykonać. siedem razy siedem to jest czterdzieści dziewięć, cztery dalej, siedem razy jeden, siedem i cztery, jedenaście, jeden razy siedem to jest siedem, jeden razy jeden to jest jeden. Dodajemy, dziewiątkę przypisujemy, siedem i dodać dziewięć, siedem dodać jeden to jest osiem, jeden dodać jeden, dwa. dwieście osiemdziesiąt dziewięć. Dalej obliczamy. X do potęgi drugiej zostaje z lewej strony, dwieście osiemdziesiąt dziewięć przepisujemy, dwieście dwadzieścia pięć przepisujemy na drugą stronę, czy przerzucamy ze zmienionym znakiem dwieście dwadzieścia pięć, czyli x do potęgi drugiej będzie równe. No i odejmujemy dwieście osiemdziesiąt dziewięć odjąć dwieście dwadzieścia pięć. dziewięć odjąć pięć to cztery, osiem odjąć dwa to sześć, to się wyzeruje, czyli sześćdziesiąt cztery. Ile będzie x? No jeszcze trzeba spierwiastkować, bo jest tutaj potęga druga, czyli pierwiastkujemy sześćdziesiąt cztery. Ile wynosi pierwiastek z sześćdziesięciu czterech? To jest osiem, bo osiem razy osiem to sześćdziesiąt cztery. Zatem obliczamy długość drugiej przekątnej, to będzie f jest równe dwa razy osiem centymetrów, czyli f wynosi szesnaście centymetrów. To liczymy pole. Pole będzie równe E, czyli trzydzieści centymetrów, razy F, czyli szesnaście centymetrów, podzielone przez dwa. Upraszczamy sobie dwójkę z trzydziestką albo z szesnastką można, a z szesnastką skrócę. Tu będzie jeden, tutaj będzie osiem. trzy razy osiem to dwadzieścia cztery i zero przepisujemy. Podzielone przez jeden, czyli to będzie dwieście czterdzieści. Centymetr razy centymetr to centymetry do potęgi drugiej. Szukamy odpowiedzi. Znajduje się taka tutaj powyżej odpowiedź B, co kończy nam zadanie.